To rozpocznijmy w imię Boże, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Tego.
Amen.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Z duchem Twoim. Umiłowani współbracia kapłani, zarówno ojcowie pijarzy, którzy są tutaj gospodarzami tej parafii pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i Matki Bożej i zarazem świętego Jana Chrzciciela.
Świętego Jana
I też pozdrawiamy bardzo serdecznie księdza proboszcza z Piechowic.
Piechowice,
To jest tutaj sąsiednia parafia.
Tak. To znaczy dalej troszkę, bo jeszcze jest Sobieszów.
I Sobieszów.
ale blisko.
I pozdrawiamy, tak, jak najserdeczniej i witamy i wszystkich Państwa na czele z panią doktor i
Ale blisko.
Jej mężem.
y, mężem, y, którzy są tutaj wraz z Państwem, z kapłanami i przyjaciółmi, y, fundatorami tej kapliczki, y, która jest y, właśnie powstaje y, z inicjatywy idei naszego przezacnego przyjaciela, wspaniałego artysty rzeźbiarza, niezwykłego patrioty i wielkiego miłośnika Matki Bożej Królowej Polski z Gietrzwałdu, Jerzego Dudy, którego tutaj mamy w naszej wspólnocie dzisiaj, a który, kochani Państwo, przybył bezpośrednio z uroczystości odpustowych od Matki Bożej z Gietrzwałdu, gdzie w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku, w dniu dwudziestego siódmego czerwca, rozpoczęły się te wspaniałe objawienia Matki Bożej w liczbie stu sześćdziesięciu z niezwykłymi przesłaniami. I Matka Najświętsza mówiła wtedy w języku polskim i po prostu przybyła z nieba wtedy, kiedy Warmia i Polska były pod zaborami. Akurat to Dietrichswalde, czyli obecny Gietrzwałd, był pod zaborem pruskim i gdzie walka z Panem Bogiem w interpretacji Kościoła rzymskokatolickiego w Kulturkampf Bismarcka przybierała na takich rozmiarach, które graniczyły wręcz z, pier- z prześladowaniami pierwotnego Kościoła w Cesarstwie Rzymskim. I tam właśnie Matka Boża objawiła się żeby skierować nie tylko przesłanie wprawdzie w języku polskim do naszego narodu, lecz także to są przesłania uniwersalne. I o jednym z tych przesłań zechcemy sobie rozważyć, ale już w tej części, która będzie mszą świętą, tej uroczystości w kościele parafialnym o wspomnianym już tytule. Więc wszystkich Państwa pozdrawiam, całą parafię, tutejszą parafię sąsiednie, naszych wspaniałych kapłanów, Bożych mężów, którzy tutaj służą Wam w tej przepięknej krainie Jeleniej Góry i okolic, gdzie poprzednie pokolenia wykazały się ogromnym heroizmem w miłości Pana Boga, Kościoła, narodu, ojczyzny, państwa. I w tym duchu, kochani, takiej miłości Boga i człowieka pragniemy dokonywać aktu poświęcenia tej kapliczki. I tutaj już teraz na wstępie pragnę jak najserdeczniej na ręce naszego ojca Kazimierza, ojca Pijara, podziękować ojcom Pijarom, gospodarzom tej parafii, że tak wspaniałomyślnie tutaj po, y, pozwolili nam dokonać tego aktu i swoimi modlitwami, błogosławieństwem prowadzą waszą parafię do bram nieba, do Pana Boga. I za tę posługę kapłańską wyrażam i w tym miejscu wszystkim ojcom pijarom, ale także i naszym Bożym księżom, proboszczom, wikariuszom tego regionu przepięknego Jeleniej Góry i diecezji legnickiej, tak. Całemu duchowieństwu wraz z, księż, z księżmi biskupami i kapłanami, diakonami, seminarzystami, rodzinami zakonnymi. Z tego miejsca pragniemy całą wspólnotę diecezji legnickiej pozdrowić i duchowieństwo, i lud Boży, i wszystkich mieszkańców, i wypraszać przez poświęcenie tej kapliczki i przez obecność poświęconej Matki Bożej Królowej i Matki naszego narodu z Gietrzwałdu, a dzisiaj z nieba, jak najpiękniejsze łaski, całe zdroje błogosławieństw, żeby tutaj, żebyście, kochani, byli jako kapłani, jako lud Boży, pozostali wierni Bogu, wierni niebu, wierni Matce Najświętszej, jako naszej także Królowej Narodu Polskiego i wszystko, co Polskę stanowi.
Zanieśmy najpierw naszą modlitwę do Ojca w niebie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jeszcze, kochani Państwo, oddajmy całą Polskę, naród w Polsce i, i całą Polonię rozsianą po wszystkich kontynentach, także Kościół w Polsce i państwo polskie i wszystko, co Polskę stanowi w jej historii, już ponad tysiącletniej historii przymierza Polski z Panem Bogiem i Matką Najświętszą Maryją, która się objawiła jako nasza Królowa, także w Gietrzwałdzie w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku i która pragnie nam dzisiaj wszystkim błogosławić. I także otoczmy szczególną modlitwą rodzinę tutaj Państwa, pani doktor z mężem, wszystkich krewnych, przyjaciół, wszystkich, którzy Państwa wsparli w, tej, w tym przepięknym dziele uczczenia i oddania takiego dostojnego hołdu Matce Najświętszej jako naszej Królowej z nieba, objawionej w Gietrzwałdzie. Niech Pan Bóg i Matka Najświętsza Państwu to pięknie wynagrodzą, bo to będzie służyć parafii, tak, diecezji, narodowi tutaj mieszkającemu, naszym wspaniałym sąsiadom, których nasz przezacny, drogi ksiądz proboszcz reprezentuje jako tutaj sąsiad waszej wspólnoty parafialnej. Niech Bóg błogosławi ojcom pijarom na dalsze lata tej wielkiej, ważnej posługi, bo ojcowie pijarzy za wzorem świętego Jana Kalasantego, ich założyciela, to mają szczególny charyzmat edukacji i dlatego pewnie Ojcowie pijarzy zaprosili mnie z uniwersytetu <laughs> jako reprezentanta nauki polskiej wraz z państwem doktorami, naszymi przyjaciółmi, fundatorami tej kapliczki, że, żebym dokonał tego aktu poświęcenia także w imieniu ludzi nauki, co z wielkim zaszczytem osobistym i, i kapłańskim, i naukowym pragnę uczynić. I, I odmówmy najpierw modlitwę za was wszystkich, za Polskę i za całą rodzinę ludzkości. Pod Twoją obronę
uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. A, a także, kochani, odmówmy, zanim dokonamy tego ścisłego aktu poświęcenia, zarówno figury Matki Bożej jako Królowej z Gietrzwałdu, wykonanej przez naszego wspaniałego przyjaciela, niezwykłego artystę, rzeźbiarza, który wyrzeźbił tę figurę Matki Bożej Królowej Polski, a który przybył z Gietrzwałdu. I właśnie poprośmy Pana Boga, żeby pobłogosławił panu Jurkowi Dudzie i jego małżonce, i jego mamie, i jego rodzinie, i wszystkim przyjaciołom i współpracownikom, którzy na swój sposób przyczynili się, że ta figura właśnie w takiej przepięknej, dostojnej postaci powstała i już jest, zdaje się, że dziesiątą, która jest rozmieszczana na terenie Rzeczypospolitej od archidiecezji wrocławskiej, bo tam byliśmy, poprzez diecezję bielsko-żywiecką, gdzie górale w Ostrym postawili przepiękną kapliczkę także i właśnie inne miejsca także na Podkarpaciu, w, w miejscowości, w parafii Krasiczyn, to jest archidiecezja przemyska,
I tam też powstała właśnie podobna kapliczka, bo na zewnątrz jest w postaci takiej drewnianej i tam także króluje Matka Najświętsza. I do innych miejsc już zawitała Matka Najświętsza i wkrótce będą następne akty poświęcenia, bo to y, wynika z tej idei Pana Jerzego, naszego przyjaciela, który zainspirował całą Polskę do tego, żeby na sto pięćdziesięciolecie objawień, czyli w roku pańskim dwa tysiące dwudziestym siódmym, powstało przynajmniej sto pięćdziesiąt kapliczek y, tak przenikających i ubogacających krajobraz całej ojczyzny, ale symbolizujących, że naród polski jest Polonią semper fidelis, że jest Polską zawsze wierną Panu Bogu w Trójcy Świętej jedynemu, Matce Najświętszej, jako Królowej Nieba i Ziemi, Królowej Polski, Królowej Wszechświata i Kościołowi Świętemu i wszystkiemu, co stanowi o treści naszej wiary świętej katolickiej i apostolskiej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wielbimy Cię i wysławiamy. Ty uczyniłeś wielkie rzeczy Najświętszej Maryi Pannie, wybierając ją na matkę umiłowanego Syna Twojego i naszego Zbawiciela. Ona stała się błogosławioną między niewiastami, bo uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane od Pana. Pobłogosław, Panie Boże Wszechmogący, tę figurę Matki Bożej jako Królowej Polski z Gietrzwałdu i tę kapliczkę. Niech nam przypominają, że Maryja jest Matką Chrystusa i naszą Matką, do której możemy się uciec w każdej potrzebie. Spraw także, abyśmy jak ona naśladowali Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Teraz poświęcę właśnie tę figurę i kapliczkę i wszystko, co stanowi wystrój estetyczny tej kapliczki, wodą ze źródełka Najświętszej Maryi Panny z Gietrzwałdu, którą Matka Najświętsza osobiście w objawieniu z nieba w Gietrzwałdzie w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku yy, poświęciła.
Ręką chyba, albo kropinę. To, tak, czy może tak, to za, i ręką, to wtedy będzie.
Proszę. I kochani.
I nas też wszystkich też. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Dobrze, tak sobie. No to zostawię. Bardzo proszę.
W pełni zaufania prośmy Pana naszego Jezusa Chrystusa za wstawiennictwem Jego Matki, a naszej Królowej Polski. Chryste, Zbawicielu świata, niech Twoja Matka i dla nas będzie najlepszą matką i orędowniczką i dla całego naszego narodu polskiego i całej Polonii rozsianej po wszystkich kontynentach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wysłuchaj nas, Panie.
Błogosław naszemu narodowi w jego wspólnocie wiary, którą jest Kościół Chrystusowy zbudowany na świętym apostole Piotrze, aniołach i świętych, a szczególnie Matce Najświętszej jako Matce Kościoła. Błogosław naszemu państwu polskiemu, żeby w porządku natury zadbało rzetelnie, sumiennie i ze wszelkich sił o dobro wspólne wszystkich Polaków i wszystkich mieszkańców naszej polskiej ziemi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, pociesz wszystkich ludzi jako nasz boski Zbawiciel i Odkupiciel wraz z Bogiem Ojcem i Duchem Świętym, którzy cierpią zarówno duchowo, fizycznie, materialnie, społecznie, czy narodowo, czy gospodarczo. Błogosław Polsce poprzez wstawiennictwo Przenajświętszej Królowej Polski Maryi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wysłuchaj nas, Panie.
Błogosław y, naszej młodzieży, dzieciom polskim, żeby przejęły to wspaniałe dziedzictwo pokoleń wiernych Bogu, Matce Najświętszej jako naszej Królowej Polski, wiernych Kościołowi, wiernych Ewangelii Świętej, wiernych krzyżowi Pana naszego Jezusa Chrystusa jako symbolu naszego zbawienia i odkupienia. I żeby tak jak patron i założyciel ojców Pijarów, święty Józef Kalasanty, który w Rzymie Utworzył podstawy nowożytnego szkolnictwa, żeby te pryncypia, które on położył jako fundamenty katolickiego kształcenia i wychowania człowieka, dzieci, młodzieży, ale także i samokształcenia się w przypadku naszych dorosłych pokoleń, żeby one także w systemie polskiej edukacji były dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku respektowane i żeby Rzeczpospolita Polska budowała na katolickich zasadach cały system edukowania wszystkich pokoleń Polaków. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wysłuchaj nas, Panie.
Pozwól naszym zmarłym, a szczególnie zmarłym biskupom, którzy służyli w Polsce, prymasom, kardynałom, wszystkim kapu- pokoleniom kapłanów, a szczególnie tych, którzy tutaj służyli wam w przeszłości, w historii Kościoła, na tej przepięknej ziemi Jeleniej Góry i okolic. Przyjmij ich wszystkich wraz ze wszystkimi pokoleniami naszego polskiego narodu od Mieszka Pierwszego, ze wszystkimi pokoleniami zmarłymi, które tutaj przechodziły przez tę śląską ziemię, żeby one wszystkie w dniu ostatecznym zmartwychwstały do życia w domu Bożym z Matką Najświętszą jako Królową Nieba i Ziemi i Królową Polski z aniołami i świętymi na wieki. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wszystkie wasze intencje, kochani, tutaj państwa doktorów, was, waszych rodzin, małżeństw, ze wszystkim, co was tutaj, wasze życie religijne, rodzinne, społeczne stanowi, niech Matka Najświętsza z tego miejsca także, z tej figury udziela wam najpiękniejszych błogosławieństw, żebyście byli jako nasz naród tutaj mieszkający w tych przepięknych, na tych przepięknych pagórkach, przy tych wspaniałych potokach górskich, łąkach, połoninach, żebyście byli chlubą naszego narodu, a jeszcze większą chwałą Pana Boga w Trójcy Świętej Jedynego i Jego Przenajświętszego Kościoła katolickiego, apostolskiego, jednego i świętego, i żebyście to dziedzictwo waszymi modlitwami, I, i waszym poświęceniem i oddaniem dla spraw Bożych i Matki Najświętszej przekazywali następnych, następnym pokoleniom i zakorzeniali w nich, jak te piękne górskie drzewa głęboko zapuszczają korzenie w górskiej ziemi, najczęściej kamienistej, tak niech wasze modlitwy pięknie stanowią to zakorzenienie, zakorzenianie się coraz głębsze Polski w Bogu i w wieczności. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jak Maryja za wielkie rzeczy nam uczynione, oddajmy chwałę Bogu i odmówmy modlitwę Pańską. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Panie i Boże nasz, wysłuchaj naszych próśb i wybaw nas od wszelkich przeciwności przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was, kochani, i wszystko, co was stanowi, i całą naszą ojczyznę Polskę i Polonię, i Kościół w Polsce, i państwo polskie, ze wszystkimi misjami, które posiadają w naszej ojczyźnie i w naszym narodzie, błogosławi Bóg Wszechmogący i Miłosierny, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
I jeszcze raz wszystkim naszym Bożym kapłanom i wszystkim Państwu i Państwu doktorom, fundatorom tej kapliczki wyrażam najserdeczniejsze i najpiękniejsze podziękowania. Niech Bóg i Królowa Polski Maryja Państwu jak najpiękniej pobłogosławi. Szczęść Boże. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Za, Za chwilę ksiądz profesor w naszym kościele odprawi mszę świętą o błogosławieństwo Boże dla Państwa. O dziesiątej ustalone było z panią doktor, że o dziesiątej, no tak mniej więcej jak zajdziemy, to możemy tak uroczyście przejść, niech ludzie widzą, że tu coś się działo wielkiego. Dziękuję pani doktor i małżonkowi.
Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Ducha Świętego.
Ja tylko słowo, jeśli można, bo tutaj ksiądz profesor wylał taką chwalbę na mnie, to wszystko, co się dzieje w związku ze stupięćdziesięcioleciem budowania tych kapliczek, to jest zasługa tylko księdza profesora Tadeusza Guza. Jemu jesteśmy bezmiar wdzięczni. Bóg zapłać, księże profesorze.
My też. Bóg zapłać. Wszyscy mówimy Bóg zapłać. O, Bóg zapłać.
Bóg zapłać.